Zmiana dyscypliny, chociaż nie do końca nawierzchni, bo będzie inna piłka, będzie bardziej jajowata. Będziemy mówili o rugbystach Master Farm Rugby Łódź, którzy
zbliżają się wielkimi krokami do finału Mistrzostw Polski. Za drużyną Master Farm Rugby Łódź seria 5 spotkań rozgrywanych co tydzień, ale najważniejsze, że plan został wykonany. Zwycięstwa nad Ogniwem Sopot, Skrą Warszawa i Lechią Gdańsk sprawiły, że łodzianie nie dość, że awansowali na drugie miejsce w tabeli, to uzyskali jeszcze 10-punktową przewagę nad trzecim zespołem. W minioną sobotę, tym piątym właśnie spotkaniem, była konfrontacja z Orkanem Sochaczew. Łodzianie po ciężkim boju pokonali rywali 21-6.
To było piąte spotkanie nasze pod rząd. Naprawdę jeszcze tego nie było dawno już w Ekstralidze. Piąte ciężkie spotkanie. Spodziewaliśmy się szybkiej, dynamicznej gry Orkana, bo naprawdę w ostatnich czasach zrobił tutaj progres i wiedzieliśmy, że będzie ciężkie spotkanie. Udało nam się wygrać bez kontuzji, mam nadzieję, i teraz zasłużony odpoczynek. Co prawda 2 tygodnie do najbliższego meczu, ale musimy się zregenerować.
Wiedzieliśmy, że Orkan przyjedzie tutaj bardzo zmotywowany po tych dwóch wcześniejszych zwycięstwach. Udało nam się wygrać, to się liczy, mamy 4 punkty. No i lecimy dalej. Najważniejsze jest to, że zrobiliśmy kolejny krok do finału.
No ja myślę, że już w tym finale jesteście, bo tak naprawdę no nie wierzę, że Arka albo Budowlani Lublin będą w stanie się wam przeciwstawić.
Nie lekceważymy żadnego przeciwnika, postawimy bardzo ciężkie warunki, postaramy się wygrać każdy kolejny mecz.
Ja myślę, że dzisiaj obrona przede wszystkim zadecydowała o tym, że wygrywacie to spotkanie.
Zdecydowanie, no takie mecze po prostu wygrywa się obroną. Wiedzieliśmy, że Orkan jest dobrze predysponowany, jeżeli chodzi o grę ręką, grę szeroką, szybkość gry po rakach. Tutaj naprawdę to szacunek dla drużyny przeciwnej, ale my daliśmy radę. Szybko się organizowaliśmy na szerokości, dobrze broniliśmy, nisko broniliśmy i to dało tak naprawdę dzisiaj zwycięstwo.
Trzeba pochwalić Orkana Sochaczew za postawę w meczu z Budowlanymi SA. W przyszłym sezonie zespół ten ma szansę włączyć się do walki o medale.
Postawiliśmy się przez to duże P, tak? No, pracujemy nad tym, żeby drużyna była coraz lepsza. Staramy się rozwijać, iść do przodu i chcemy nawiązywać walkę z tymi najlepszymi. No i tu dzisiaj akurat mieliśmy okazję, bo wiadomo, że w tej chwili drużyna Budowlanych ma już, drużyna z Łodzi, Master Farm, przepraszam, ma zapewniony już praktycznie finał. No ale chcemy piąć się do przodu, chcemy się rozwijać. My za 2 tygodnie zmierzymy się u siebie z drużyną z Sopotu i mam nadzieję, że już u siebie na boisku udowodnimy, że pretendujemy do tych drużyn, które będą liczyły się w walce o medale w kolejnym sezonie.
Zespołowi Master Farm Rugby Łódź potrzeba tak naprawdę jednego punktu, by zakończyć fazę zasadniczą na drugim miejscu w tabeli i zagrać w finale Mistrzostw Polski. Do końca sezonu zasadniczego pozostały jeszcze 2 mecze. Wyjazdowy z Budowlanymi Lublin i przed własną publicznością z Arką Gdynia.
Już wiemy, o czym mówimy. Mówimy o rugbystach Master Farm Rugby Łódź. Witam serdecznie dyrektora sportowego tej drużyny Mirosława Żurawskiego i zawodnika Master Farm Rugby Łódź Szymona Witkowskiego.
Dzień dobry.
Chciałem zażartować, że dyrektora sportowego, ale czasami też i trenera jak trzeba.
No tak, to <laughs> podwójna funkcja. O tym będziemy mówić. Mirek, no ciężki serial za wami. 5 tygodni z rzędu, co weekend, bardzo ciężkie spotkania. No ale drużyna pokazała charakter. Drużyna pokazała, że rzeczywiście bardzo mocno myśli o finale Mistrzostw Polski.
Tak sobie założyliśmy przed tym sezonem. Ta jesień niezbyt udana, chociaż ostatecznie na drugim miejscu ją ukończyliśmy. Dwa przegrane mecze i remis. Wiosna, od razu mówię, że był plan zdecydowany, wygrywamy wszystkie spotkania, wszystkie, nieważne czy jest to Ogniwo, czy jest to Pogoń Siedlce. Jak na razie ten plan został zrealizowany, przed nami dwa ostatnie mecze i nie chciałbym mówić, że są to łatwiejsi przeciwnicy dla nas. Każdy mecz to jest mecz walki, tak było z Juvenią, tak było z Orkanem również.
No właśnie, Orkan Sochaczew, teoretycznie drużyna słabsza, ale postawiła się Budowlanym bardzo mocno, pokazała potencjał, pokazała, że Maciek Brażuk rzeczywiście szykuje tam naprawdę fajną, fajną drużynę.
Ja się z tego cieszę, bo może to zabrzmi dziwnie, ale ja wspominam takie sezony, które były sezonami walki, sezonami wyrównanymi i każdy mecz był ciekawy dla nas zarówno pod względem walki, jak i dla kibiców, jako atrakcja do oglądania.
Szymon, ty niestety na razie musisz z trybun oglądać spotkania swoich kolegów.
No ja chciałem właśnie zapytać, czy to wtedy przeżywa się bardziej te mecze, czy mniej? Bo na boisku trzeba się skupić na tym, co masz do zrobienia, natomiast na trybunach podejrzewam, żebyś chciał wejść i pomóc.
No na pewno jest bardzo szkoda. Szkoda tego, że nie można z chłopakami być na boisku, tym bardziej, że był to taki okres, kiedy już załapałem się i grałem w pierwszym składzie jakby z drużyną na 100%. Dlatego w moment, kiedy nagle kontuzję się łapie, no a to jest bardzo...
To boli nie tylko fizycznie, ale i pewnie i psychicznie.
Tak, jest to gdzieś tam...
Ale myślę, że była też tak, jest taki moment, że kurde, no muszę szybko wrócić, pomóc chłopakom.
No tak, tylko niestety nie wszystkie kontuzje mogą być szybko wyleczone i można szybko wrócić. Ja już jestem prawie pół roku, ponad pół roku na kontuzji, teraz już zacząłem trenować i no mam nadzieję, że na finał dołączę do chłopaków, przynajmniej na jakąś tam końcówkę. Trener mi da szansę, <laughs> żeby pomóc.
No właśnie widzę uśmiech na myśl o słowie finał, panie dyrektorze, bo ten finał już blisko, blisko, właściwie już prawie.
Tak liczyliśmy sobie, że tak naprawdę jeden punkt, tak, czyli ten defensywny bonus jest potrzebny wam, żeby na dwie, jeśli idzie o te dwie kolejki, żeby była sprawa jasna, ale myślę, że nie o to chodzi.
Ja żałuję obydwu bonusów defensywnych w tych przegranych meczach z jesienią.
Może dojść do ciekawej sytuacji w Sochaczewie i wtedy będziemy naprawdę żałowali każdego punkciku z rundy jesiennej. Ale no cóż, no, na wyjeździe też się wygrywa mecze, wygrywa się trudne mecze. Takich meczów wygraliśmy kilka również w Sopocie. Na dzień dzisiejszy zakładamy, że jest to wyjazd nad morze.
No tak, no.
Słyszałem, że Robert też tak zakłada. Już planuje.
No planuję, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokazaliście przed chwilą, nie tak całkiem dawno, że Ogniwo jesteście w stanie pokonać tam na wyjeździe.
To są bardzo ciekawe mecze i dają dużo doświadczenia. Poza tym, tak jak już wspomniałem, są to mecze walki atrakcyjne dla kibiców i nam coś wnoszą. No mecze, które wygrywamy 50-60, naprawdę uwierzcie, nie są, ani nas tak specjalnie nie cieszą, ani wszyscy co oglądają, no tylko patrzą, no znowu punkty, znowu worek.
No właśnie, Szymon, taka sytuacja trochę inna w tym sezonie. To wy jesteście tym zespołem, który musi no jeszcze trochę gonić mistrza. Łatwiej, trudniej twoim zdaniem?
No tak, przyzwyczailiśmy się przez te kilka ostatnich lat, że to my byliśmy tymi, których chcieli jakby pokonać i z nami walczyć. No a teraz role się odwróciły i dopiero teraz w sumie przez całą sytuację tej pandemii mamy szansę odzyskać znowu jakieś tam swoje miejsce. I tak, jest to na pewno teraz taka dodatkowa jeszcze motywacja, jako że jesteśmy drudzy, no to chcemy być pierwsi i to jest dla nas może taki dodatkowy bodziec, żeby być mistrza.
Widzimy was na treningach. Ciężka praca, naprawdę taka katorżnicza praca jest wykonywana. No wszystko po to, żeby tej siły, fizyczności nie zabrakło, tak? W odpowiednim, najważniejszym momencie.
No właśnie, to ja dopytam. Czy w tym momencie, kiedy już granie jest od marca i granie będzie do lipca, zakładamy, no bo finał w lipcu. Czy teraz jeszcze się buduje, dokręca śrubę, czy już właśnie nie? No bo jednak ileś tam tygodni w nogach pracy już jest.
Nie da się utrzymać, prawda, tej formy.
Nie da się. Ale jakoś my naprawdę tutaj myślę, że pod tym względem wyszliśmy chyba najlepiej. I doświadczeni poprzednimi sezonami, a zwłaszcza to, co Szymon wspomniał, ten okres pandemiczny da nam wszystkim się mocno we znaki i we wszystkich klubach. Liczba kontuzji, urazów, przerw w treningach była duża. Myślę, że nigdy tak nie zeszliśmy z obciążeń. Dosłownie reagujemy z tygodnia na tydzień. Zawodnicy są zmęczeni, robimy jeden trening mniej, robimy trening regeneracyjny. Odnowa jest tak zwana obowiązkowa, czyli zawodnicy muszą na niej być i przychodzą chętnie. I to, co wszyscy, cały nasz sztab przyjął, że chcemy mieć zawodników zdrowych, świeżych i z ochotą do gry.
No tak, bo to jest istotne, biorąc pod uwagę, że tak jak wspomniałeś, kruszą się ci zawodnicy. U was też nie ma takiej sytuacji genialnej, że wszyscy zdrowi i gotowi do grania.
Też macie swoje problemy.
Mamy problemy, które wychodzą w każdym meczu, ale ja przed każdym meczem opowiadam, jeśli jesteśmy w stanie zapełnić protokół i mamy odpowiednią ilość zmian, to nie jest jeszcze tak źle. Problem jest, jak jedzie się gdzieś na wyjazd i brakuje tam kilku nazwisk w protokole.
Dwa spotkania do końca tej fazy zasadniczej, tak to nazwę, przed finałem. Które z tych spotkań będzie trudniejsze? Chyba w Lublinie.
Lublin był zawsze taką gorącą ziemią. Ja jeszcze pamiętam z czasów zawodniczych, z czasów trenerki, że bywały tam naprawdę trudne spotkania. Zresztą Lublin wzmocniony tymi zawodnikami zagranicznymi pokazał dobre rugby w Łodzi. Oczywiście, tak jak już wspomnieliśmy w kilku meczach, my włączając ten drugi bieg w drugiej połowie nagle robimy wynik z bonusem, ale to przychodzi po walce i takich przeciwników szanujemy i takiego meczu spodziewamy się w Lublinie.
To ja jeszcze chciałem Szymona podpytać. Wiem, że co prawda bardziej na razie z treningów i z tego, co było wcześniej, natomiast powiem tak, jesteś Polakiem w zespole, gdzie jednak tych zagranicznych zawodników też jest.
Mhm.
Wy musicie o swoje walczyć, pokazać, my jesteśmy lepsi, czy właśnie trochę się uczycie od tych kolegów z zagranicy?
Znaczy, no to jest na pewno to zagraniczne rugby, no ma jakąś inną specyfikę, którą my tutaj adaptujemy do naszych warunków. I
Wydaje mi się, że dynamika trochę też.
tak, jakieś takie ci właśnie z Tonga czy z RPA, no mają jakieś coś takiego w sobie, co my gdzieś tam chcielibyśmy podpatrywać i wdrażać oczywiście te dobre rzeczy.
Tych złych nie, absolutnie.
Tak, no bo wiadomo, są dobre i złe, a my podpatrujemy tylko te dobre. <laughs>
Walters, pamiętam, byliśmy zszokowani na początku. On nie łapał zawodnika, tylko jakoś tak barkiem atakował, wytrącał z równowagi rywali.
A ten problem teraz mamy z Tewitą, który gra bardzo twardo, jest mocnym zawodnikiem, ale właśnie ma tą specyfikę gry w górze i tego ataku z barkiem. I jest to rzecz, do niedawna były te wysokie szarże, stawianie na głowie, w tej chwili atak barkiem. Czerwone kartki są na całym świecie.
No właśnie, czyli tego się trzeba...
Tego trzeba unikać.
Jak sytuacja kartkowa? Czy ktoś jest zagrożony w najbliższych spotkaniach?
Nie, ta sytuacja jest, że tak powiem, pod kontrolą. No mamy kilku zawodników z kartkami, ale tu nie będziemy żadnych kalkulacji prowadzić, czy ktoś ma celowo złapać trzecią, żeby potem odpocząć i zagrać w najważniejszym meczu. Nie, tutaj jest wszystko okej.
Mirek, myślę, że no szkoda, ja tak zastanawiam się nad meczami, które gracie na Łodziance, w tym ośrodku treningowym.
W Parku 3 Maja.
No nie będzie fajna puenta, ale
No nie ma komfortu, tak? Chyba trzeba tak, chyba trzeba to powiedzieć.
Wiedziałem, że to pytanie dzisiaj padnie. Nie jest to naprawdę fajny ośrodek szkoleniowy. Naprawdę jesteśmy zadowoleni. Mamy tam dobre warunki i jest okej, ale nie jeśli chodzi o spotkania. Co prawda w tym sezonie naprawdę Mosir bardzo się postarał i murawa, i zamalowanie linii piłka. Jest wszystko naprawdę super, bo prowadzimy transmisję z każdego meczu, więc tu jest dobrze, ale ja obrywam po każdym meczu. Od kibiców, od mediów, że słaba widoczność, że protokół nie został skopiowany. I po prostu jeśli przyjdzie tam więcej widzów, a na pewno przyjdzie na ostatni mecz, bo chcemy się pożegnać z publicznością w tym sezonie w Łodzi, to będą narzekać na słabą widoczność.
tutaj to możemy takim apelem chyba zakończyć właśnie, że fajnie by było, żebyśmy w Łodzi mogli rugby oglądać na większych obiektach, zwłaszcza w okresie pandemii.
Które mamy.
Tak, które mamy, zwłaszcza w okresie pandemii, gdzie jednak jeszcze są te ograniczenia, więc myślę, że jeżeli jest te 50%, to spokojnie na Łodziance się byśmy trochę pognieździli, a na obiektach innych byłoby troszkę luźniej.
No tak, no widoczność przede wszystkim, tak, bo za płasko jest a rugby to jest tak widowiskowy sport, że warto trochę wyżej to oglądać.
Robert, ja tu wiesz co się dzieje na moim uchu teraz?
Panowie, trzech wygranych meczów wam życzymy.
2 plus 1.
2 plus 1.
Bardzo dobre życzenie, też byśmy chcieli spełnić.
I w zdrowiu niech to wszystko się odbywa. No niestety, tak mi się wydaje, że ten finał jednak będzie w Sopocie.
Czy jedziemy? Jakby co?
Cóż, no, wyjazd nad morze jest atrakcyjny. Przyznam szczerze, już hotel mamy zarezerwowany, bo potem nie chcę szukać w ostatniej chwili. Wiadomo, że to już okres wakacyjny, a mamy dobre miejsce, dobry komfort będzie, więc może i wynik będzie dobry.
Ja myślę, że radość na plaży będzie całkiem sympatyczna i tym sobie zakończmy dzisiejszy program.
Tak jest. Mirosław Żurawski, dyrektor sportowy Master Pharm Rugby Łódź, Szymon Witkowski. Zdrowia, wracaj do drużyny jak najszybciej, pomagaj, bo wiadomo, trzeba wrócić na tron po prostu.
Na finał.
Dziękuję bardzo za wizytę u nas. Robert Fiećko.
Krzysztof Sędzicki, dziękujemy. Za tydzień Piotr Krawczyk i jego niespodzianka w programie Piłka.